Dzień dobry, dzień dobry. W niedzielny wieczór, chociaż za oknami jeszcze jasno, to dawno mnie u Was nie było. Bardzo się cieszę i muszę Wam powiedzieć, że byłam podekscytowana tym, że, że, że dzisiaj prowadzę krótkiego live'a i to będzie chyba mój najkrótszy live. Poczekam, aż ktoś może dołączy. Zobaczymy jeszcze chwilkę, czy ktoś dołączy, żeby potwierdził, czy słychać, czy, czy widać. A jak nie dołączy, o, już mamy trzy osoby. Witam Marzenkę, witam Monikę. Super. Witam dziewczyny. Tak jak mówię, byłam cała podekscytowana, bo już dawno nie prowadziłam żadnego live'a na naszej grupie produktowej. Dzisiaj ten live będzie stosunkowo krótki, no bo ile można, cześć Marzenko, cześć Monia, ile można mówić o błyszczykach? Chociaż uważam, że błyszczyki w każdej damskiej torebce powinny się znaleźć, szczególnie w tym okresie wiosny i lata. Jak wiecie, jestem wielką miłośniczką pomadek matowych i faktycznie one bardzo dobrze sprawdzają się zimą, jesienią. Ale teraz muszę Wam powiedzieć, że jak tylko przetestowałam nasze błyszczyki tydzień temu, dokładnie tydzień temu w sobotę po raz pierwszy, cześć Asiu, dzięki bardzo, po raz pierwszy użyłam i cześć Grażynko, i od razu się zakochałam i, i nie, nie ukrywam, że zdradziłam moje matowe pomadki na rzecz błyszczyków. Dzisiaj, jak widzicie, zostałam eksmitowana z pokoju córki, bo to zawsze z pokoju córki robiłam live'y. A dzisiaj przenieść się musiałam do sypialni, także dzisiaj gościcie u mnie, u mnie w sypialni. Mam nadzieję, że, że Wam to nie przeszkadza. Ale do rzeczy. Dzisiaj taka magiczna, słuchajcie, kosmetyczka, piękna, różowa, bardzo kobieca, z bardzo fajnym, z bardzo fajnym napisem. Wszystkiego, czego potrzebujesz, to miłość do, do makijażu. A więc tak naprawdę, moje drogie, wszystko, wszystkiego, czego potrzebujemy, to faktycznie miłość do makijażu. I fajnie jest tą naszą urodę gdzieś tam wydobywać, podkreślać, a to, co trzeba ukryć, to po prostu ukrywać. I dzisiaj kilka słów na temat właśnie takiego specjalnego zestawu, który nie jest dostępny w naszej ofercie katalogowej, a jest dostępny w zakładce zestawy w wyjątkowej cenie, bo za cztery błyszczyki, czyli wszystkie nasze cztery nowe odcienie, zaraz będę Wam je prezentowała, bo myślę, że każda kobieta coś tu dla siebie znajdzie, jakiś ulubiony, ukochany, chociaż muszę Wam powiedzieć, że one są tak y, fajnie dobrane, że uważam, że każda z nas cztery kolory jest w stanie używać przez całą wiosnę i całe lato, w zależności do, od tego, jaką kreację założymy, jaki kolor, nie wiem, sukienki, jaki mamy nastrój, czy chcemy mieć bardziej widoczne, błyszczące usta, czy mniej, czy bardziej delikatne, czy bardziej subtelne. Więc uważam, że taki zestaw czterech błyszczyków w każdej damskiej torebce powinien się znaleźć. Cześć Iza, cześć Ula, cześć Gosiu. Jak fajnie, że, że jest was, że jest was tyle. O, widzę też Madzie Siedlec. Witam Cię, moja droga. Iwonkę witam. Agnieszkę Sikorę witam. A więc słuchajcie, fajnie dziewczyny, że jesteście. Cześć Jolu. I bo ja tak będę gadała, a to miało być krótko, słuchajcie, to miał być krótki, ekspresowy live, dziesięciominutowy, pewnie się trochę przedłuży do piętnastu minut, ale ja już taka jestem gaduła, że, że lubię z wami gadać, chociaż wolę na żywo, jak widzę tą interakcję i możemy wymienić się jakimiś spostrzeżeniami. No dobra, słuchajcie, co w tej magicznej kosmetyczce znajdziemy? Oprócz tego, że jest piękna, różowa i, tak jak mówię, fajny napis, fajna sentencja, która myślę, że doskonale wpisuje się w nasze kobiece życie. No to znajdziemy cztery, słuchajcie, cztery błyszczyki i pomadkę niespodziankę matową. Ja o pomadkach opowiadałam na którymś tam live, a więc może, możecie sobie odszukać. Przypominam, że nasze pomadki matowe w, w normalnym sztyfcie są wzbogacone między innymi również o witaminę E, a więc nie wysuszają ust. Jestem ciekawa, jaki ja tutaj odcień dostałam. Rozpocznę od tego gratisu, słuchajcie, w tym zestawie. E, piękna, bordowa. A więc coś, co ja lubię, przyda mi się na pewno na okres jesienno-zimowy, bo właśnie jesienią i zimą uwielbiam nosić takie ciemne, ciemne pomadki na sobie, które dodają takiej pikanterii, takiego, wiecie, pazura naszego kobiecego. Faceci lubią to, a więc myślę, że, że warto. Cześć Ewunia, cześć Dorotka, cześć Natalia. No dobra, a więc to, to w gratisie, słuchajcie. Każda z Was znajdzie w, właśnie w kosmetyczce pomadkę matową. Myślę, że są różne odcienie. Mi akurat przypadła taka bardzo ciemno-bordowa, z czego się bardzo cieszę. A teraz przechodzę do naszych błyszczyków. Mamy, słuchajcie, w maju nowość. Właśnie błyszczyki, które są w czterech odcieniach. I one są na stronie dwudziestej szóstej i dwudziestej siódmej. Tutaj możecie w katalogu sobie je obejrzeć. Cztery odcienie. Od takich różowych landrynkowych poprzez taką brzoskwinkę do, takim, do ta, takiego bardziej w kolorze czerwieni. Ja właśnie tydzień temu testowałam tą zero cztery czerwoną. Od tej zero cztery zaczęłam i absolutnie, słuchajcie, się w niej zakochałam. Polecam każdej kobiecie. Cena w katalogu dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, co po rabacie, słuchajcie, daje dwadzieścia trzy złote i dziewięć groszy, a więc jest to bardzo przystępna cena. A patrząc jakby na intensywność kolorystykę, e, uważam, że, że warta jest tej ceny e, i naprawdę bije konkurencję na głowę.
I pozwólcie, że rozpocznę pokazywanie Wam od numerku zero jeden. Dobra, mam jedyneczkę. I też chciałabym powiedzieć, że w ramach tego, że jest to nowość, to pamiętajcie, że wszystkie produkty, które wchodzą jako nowość, mają polskie opisy. Ale te polskie opisy są ukryte wewnątrz opakowania, więc jeżeli chcecie dostać się do polskiego opisu, to musicie zrujnować opakowanie. I tak jest ze wszystkimi nowościami. Jeżeli coś firma wprowadza, to od razu wprowadza z polskimi napisami. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wkrótce też pojawią się napisy już na wszystkich seriach naszych kosmetycznych. Wiem, że na to czekacie, ja również na to czekam z niecierpliwością, ale, ale myślę, że to jest kwestia już kilku miesięcy. W ogóle za kilka miesięcy będzie nam dużo lepiej, dużo prościej, bo, a, bo dużo będzie się dobrego działo, słuchajcie. Ja w międzyczasie do Was mówię, ale właśnie rujnuję opakowanie, żeby Wam pokazać, że faktycznie jest po polsku. No i jest, słuchajcie. Błyszczyk do ust nadaje ustom przepięknie lśniący kolor dzięki ultralekkiej i nielepiącej formule. Sposób użycia. Nanieś, zaczynając od środka warg, przechodząc do ich kącików. Uwaga, tylko do użytku zewnętrznego. W przypadku podrażnienia lub infe- infekcji natychmiast prze- przerwać stosowanie i skonsultować z lekarzem. Trzymać poza zasięgiem dzieci. Dziwna jakaś infekcja, słuchajcie, ale widocznie tak musimy pisać na naszych produktach. Jest to pewnie jakiś wymóg odgórny. A więc zaczynamy od zero jeden. Taki bardzo jasny róż. Bardzo jasny, słuchajcie, myślę, że ja jako blondynka fajnie, cześć Beatko, fajnie, że jesteś, słuchajcie, o i jest Nancy, hello Nancy, a więc mamy tutaj dzisiaj, e, dzisiaj mamy międzynarodowo, niemiecko, e, hiszpańsko, e, brytyjsko, super. O właśnie Magda, super, puk puk, kto tam, polski opis produktu, zajrzyj do wnętrza, a się przekonasz. Super Magda. E, a więc otwieram, słuchajcie, jedyneczkę. Pozwólcie, że będę nakładała na usta, chociaż nie wiem, czy w tej kamerze będzie cokolwiek widać, a później Wam pokażę na dłoni, jak ten kolor będzie się e, prezentował. To będzie taki bardzo jasny róż. Mają, te błyszczyki mają jedną bardzo fajną cechę, słuchajcie. Mają bardzo dużo, naprawdę bardzo dużo substancji, takich drobinek świecących i one, nie wiem czy widać, jaśniutki róż. Pozwólcie, że ja naniosę sobie na dłoń, a później Wam wszystkie po kolei pokażę, jak już wszystkie cztery będę miała naniesione. Ale ta jedyneczka jest naprawdę fajna, do takiej jasnej, zwiewnej sukienki letniej. Ja już, ja już to widzę, słuchajcie, na ustach każdej z nas, jak świetnie będziemy się prezentowały. Także jedyneczka, jedyneczka delikatna, ale zobaczcie, jak te usta się świecą.
To tyle z jedynki. Słuchajcie, dwójka. Dwójka, dwójka. Gdzie ta dwójka? Dwójkę już mam otwartą, a więc nie będę z kartoniku, bo już zaczęłam ją testować wczoraj akurat. Mm. O właśnie, Watka. Tak, róż jest super. Ja też bardzo lubię róże. Mm. Chociaż bardzo lubię fuksje, takie intensywne róże. Bardzo się w nich dobrze czuję. Teraz dwójeczkę. Dwójka, słuchajcie, jest... Nie będzie tego widać. Ona już taka jest bardziej w brąz wpadający. Taki róż albo brzoskwinia, o może taka bardziej brzoskwinia bym nawet powiedziała. Nie wiem, czy to w kamerze. Myślę, że to nie będzie widać różnicy kolorów. Bardziej na dłoni będzie widać. Zaraz Wam wszystko... O, cześć Ola. Cześć Sylwia. Cześć Aniu. Ale dzisiaj Was jest dużo. Cieszę się. Mm. Nie wiem, czy widzicie różnicę na ustach. On jest taki bardziej chłodny już odcień. Zaraz sobie tutaj na rękę nałożę i zaraz wszystko będę Wam pokazywała. Ja bym powiedziała, że to jest taka brzoskwinka, wiecie? Zaraz wszystko Wam pokażę i zdradzę. Całuśnie, tak, całuśnie, dokładnie. Można całować i kusić facetów. Mamy dwójeczkę. Cudna. Grażynko, tak jak Ty. Cudna dla cudownej Grażynki. Dorotka, ja też uwielbiam wszystkie, chociaż trójki jeszcze nie testowałam i teraz po raz pierwszy przy Was będę trójkę testowała. Tak samo jak te jedynki nie testowałam. Gdzie tu trójka? To jest chyba trójka. Tak, trójka. Trójkę zabrała mi moja córka i ona powiedziała, że w ogóle jest super. I mówi, mamo, ja niepotrzebnie ostatnio wydałam osiem dych na jakąś tam markę. Jakiś czas temu kupiłam sobie błyszczyk i wydała, słuchajcie, osiemdziesiąt złotych. Jak jej dałam ten nasz błyszczyk i mówię, że u nas kosztuje po rabacie dwadzieścia trzy złote dziewięć groszy. Ona mówi, to jest niemożliwe, bym miała cztery, bym miała kurczaki, wszystkie odcienie. Ja mówię, no moja droga, no to po co, po co łazisz w tych sklepach internetowych i kupujesz jakieś marki dla marki tylko dla samej nazwy? E, słuchajcie, trójeczka. Trójeczka jest taka bardzo różowa, taka landryna, taka wiecie, e, naprawdę jak ktoś lubi fajne, różowe, intensywne usta, no to ta trójka będzie, e, będzie w sam raz. A zobaczymy, jak ona na ustach. I muszę Wam powiedzieć, że te błyszczyki naprawdę się fajnie trzymają. Oczywiście to nie jest... O, cześć Justynka. E, to nie jest... To nie jest to, co nasze pomadki matowe oczywiście, które trzymają cały dzień. Możemy pić, całować się, pływać, jeść i nic się nie dzieje. No z błyszczykami tak nie będzie, ale... O, tu chyba widać kolor, wiecie? Widzicie ten kolor? Taki różowy.
I się tak pięknie błyszczą te usta. Są niesamowite. O, już nakładam na dłoń, żebyście zaraz zobaczyły, jak to jest faktycznie z kolorami. No bo wiecie, z tymi kolorami w katalogu jest różnie. Czasami, e, czasami są bardziej zbliżone, czasami trochę mniej. Jednak farby drukarskie przekłamują kolor. Więc tu mamy czwóreczkę różową e, dla, dla kobiet na lato i wiosnę. Zresztą wszystkie kolory są naprawdę takie bardzo, bardzo ciepłe, bardzo kobiece. Więc pozwólcie, że zmyję trójkę. Dokładnie, Monia, błysk jest po prostu szok. Tylko iść gdzieś, słuchajcie, na imprezę i będziemy błyszczeć. W ogóle jak zmywam, tego nie będzie widać pewnie na waciku, nie. Słuchajcie, jak zmywam, to ten wacik cały błyszczy, cały się tak iskrzy, jakby był na nim, nie wiem, płatki śniegu, które, na które by spadały promienie słońca, dosłownie. Tak wygląda teraz, teraz wacik po, po zmyciu tego błyszczyku. No i mamy czwórkę, to jest mój hit. Ja uwielbiam, uwielbiam czerwienie. Naprawdę uważam, że każda kobieta, każda kobieta powinna mieć w torebce przynajmniej jedną czerwoną pomadkę i jeden czerwony błyszczyk. To jest takie, no, takie must have każdej z nas, bo czerwień bardzo podkreśla naszą kobiecość, pamiętajcie o tym. Pył diamentowy, nie brokat. O, widzicie, tu już profesjonalistka do mnie mówi. Dziękuję Ci, Ulu, za Twoje podpowiedzi. Ten czerwony widzieliście na pewno na zdjęciu sprzed tygodnia u mnie, bo ja tydzień temu w sobotę go testowałam. I to jest mój hit. Asiu, kuś się, kuś, naprawdę. Warto, nie będziesz żałowała. Gwarantuję Wam, że jak się skusicie, nie będziecie żałowały. I całe wakacje macie z głowy, jeżeli chodzi o makijaż. E, serio, wystarczy lekko wytuszować rzęsy, błyszczyk na usta, trochę opalenizny z, z wykorzystaniem naszych olejków do opalania, z, z wyciągiem z marchwi i mamy fajną brązową opaleniznę, do tego naprawdę błyszczyk na usta i, i nic więcej nam nie potrzeba. To jest moja ukochana, ulubiona czwóreczka czerwona. Jeszcze ją, aj, wrzucę na, na rękę, słuchajcie, żeby Wam zaraz pokazać, pokazać, jak te kolory różnią się od siebie, a naprawdę każdy jest inny i każdy inaczej wygląda. Może na ustach, e, słuchajcie, tego nie widać aż tak bardzo, ale już Wam pokazuję. Widzicie, to jest tak jedynka, dwójka, trójka i czwórka. A więc mamy zupełnie cztery. E, cześć Aga, też Cię miło widzieć. Pozdrawiam serdecznie.
E, macie cztery różne odcienie. Kurczaki, może jakoś tak to pokażę bardziej do światła. O, o, teraz chyba będzie najlepiej widać, słuchajcie, widzicie różnicę? Super jest. O, i teraz moje usta czerwone widać. O, w świetle dziennym zdecydowanie lepiej widać. Widzicie, czerwień? No, uwielbiam tą czwórkę, po prostu jest rewelacyjna. Dobra, słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o kolory, ale ja muszę Wam powiedzieć, e, olejki też są luks, zgadzam się, Asia, że po prostu opalanie, ja rok temu, w tym roku jeszcze nie testowałam olejków do opalania, ale w zeszłym roku ja naprawdę, e, moje nogi się nigdy w życiu nie opalają, nigdy, słuchajcie, zawsze córka młynarza, tu się niby opalałam, nogi białe. I dopiero w zeszłym roku opaliłam moje nogi właśnie za sprawą olej, olejku do opalania z wyciągiem z marchwi. I ta opalenizna, ja generalnie w ramach tego, że mam jasną cerę, zawsze opalałam się na raka, słuchajcie, czerwonego raka okropnie, dlatego nie lubiłam się za bardzo opalać. Ale, ale ten olejek powoduje, że ja się nie opalam na raczka, tylko opalam się od razu na brązowo. I kocham po prostu ten olejek. I, i myślę, że, że w tym roku też będę, będę go używała. Nawet nie myślę, bo już mam zapas kupiony trzech olejków w zestawie w dobrej cenie. I słuchajcie, i teraz tak, oczywiście każda z nas, każda z Was może sobie w naszej ofercie kupić pojedyncze błyszczyki. Tak, tak jak powiedziałam, każdy z nich kosztuje po naszym rabacie dwudziestotrzyprocentowym dwadzieścia trzy złote i dziewięć groszy. Ale w zakładce zestawy znajdziecie wyjątkowy zestaw. O, Monia też potwierdza, że olejki są super. Słuchajcie, e, e, tak, olejki są naprawdę hitowe, ale pozwólcie, że jeszcze opowiem o tym mega zestawie. Zestaw, zestaw, który znajdziecie, e, to co tutaj mamy? Po pierwsze mamy cztery błyszczyki, czyli każdy odcień. Macie lato, wiosnę zapewnione do, do, przez wszystkie miesiące, nie będziecie musiały już nic kupować, mają cztery, one na pewno starczą. Macie, przypominam, w gratisie pomadkę matową, pewnie, pewnie będzie kolor, no komu jaki przypadnie. No i tą piękną, różową, błyszczącą, połyskującą brokatem, a nie pyłem diamentowym tym, tym, tym razem, kosmetyczkę z doskonałą sentencją, że wszystkiego, czego potrzebujemy, to miłości do makijażu. Miłości i makijażu, przepraszam, miłości i makijażu to jest napisane, a więc jeszcze nawet lepiej. I co jest najważniejsze, słuchajcie, jeżeli kupicie cztery błyszczyki osobno, to łącznie zapłacicie dziewięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć. A jak kupicie cztery błyszczyki plus kosmetyczka i plus pomadka matowa, to zapłacicie mniej o sześć groszy. Czyli krótko mówiąc, oszczędzacie sześć groszy, a jeszcze dostajecie dwa gratisy. Kosmetyczkę i pomadkę matową. Więc myślę, że nie warto się zastanawiać, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dwa złote i trzydzieści groszy i macie Pełen komfort, pełną gamę kolorystyczną i możecie szaleć do woli. Co kreacja, to inny błyszczyk, inny kolor, inne oblicze kobiety, inna energia, inne kuszenie waszych mężów, partnerów, e, już nie będę mówiła, że kochanków, ale pewnie, pewnie może też, nie wiadomo, co tam kto w życiu ma. Dobra, słuchajcie, e, na kajaki trzeba się, i do, dokładnie, e, Kamila, na kajaki, a, bo wy w dobrych okolicach mieszkacie kajakowych. No tak, e, tak, muszę się wybrać do Hani. Hania mnie już zaprasza ponad rok, a ja cały czas, słuchajcie, boję się tych kleszczy nieszczęsnych e, i boję się na te Mazury zagościć, ale, ale może w końcu się odważę. Wezmę nasz olejek drzewa herbacianego, e, no i, i w sam raz z Hanią na kajaki, bo, bo takie zdjęcia, co ona ostatnio wstawia z nad tych jezior, to tylko kusi, słuchajcie, kusi, kusi, żeby w te piękne e, okolice Polski pojechać. No i chyba tyle o błyszczykach, no bo co tu więcej, co tu więcej opowiadać? Ja wiem jedno, warto. Naprawdę warto i nie zastanawiajcie się, a zobaczycie, że zakochacie się tak jak ja i zdradzicie te nasze ukochane pomadki matowe na okres wiosny i, i lata, żeby wasze usta błyszczały w tym słońcu. O, Ania, wiadomo dlaczego, czy chodzi o tych kochanków. O, jeszcze ktoś tu do mnie dzwoni. Słuchajcie, także dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia i miłych zakupów. A spieszcie się, bo ta oferta jest do wyczerpania zapasów. To nie jest tak, że ona jest do końca maja, więc kto pierwszy, ten lepszy. Buziaki. Pa, pa, pa.